Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, czy pieniądze w banku, które tam przechowujecie, czy należą do Was, czy nie do Was. A dlaczego chciałem ten temat poruszyć? Bo mam znajomą tutaj w Niemczech, panią emerytkę, która już jest dobrze po 80 i opowiedziała mi o swoich pieniądzach, które ma na koncie. A ja dla tych, którzy mnie nie oglądają, to powiem tylko, że nazywam się Andrzej, mieszkam w Niemczech od ponad 17 lat na stałe. Mieszkam w Baden-Württembergii, 30 km od Stuttgartu, w mieście Schondorf. I dzisiaj właśnie Wam opowiem o tym, co spotkało moją znajomą. Bo właśnie nie chciałem czegoś opowiadać, gdzie coś słyszałem piąta woda po kisielu, tylko po prostu wiem to od osoby, która mi o tym opowiedziała. A opowiedziała mi o tym. Jej sytuacja wygląda tak. Jest na emeryturze, wybudowała z mężem dom. Nigdy nie mieli dzieci, chociaż bardzo chcieli mieć, wybudowała dom jakieś 50 lat temu. Piękny dom z ogródkiem w fajnej całkiem miejscowości. Jest to wieś, ale taka większa, gdzie są apteki, sklepy i tak dalej. Także bardzo cywilizowane miejsce. I w ich życiu przydarzyło się coś takiego, co może przydarzyć się każdemu. Jej mąż zachorował na Alzheimera. To Wam powiem szybko w skrócie. Już jakiś czas choruje. Wyszedł kiedyś z psem na spacer. Ten pies go szarpnął, przewrócił, złamał sobie nogę w biodrze. No i wylądował w szpitalu. Do domu już nie mógł wrócić, bo pani sama jest inwalidką, nie może się nim zająć i wylądował w domu opieki. I nie wiem, czy wiecie, ale dom opieki w Niemczech, taka cena, jakbyście mieli zapłacić z własnej ręki, to jest coś koło już 6000 euro. Nie wiem, czemu tak dużo, ale tyle kosztuje. Chociaż część pokrywa ubezpieczenie i kasa chorych, wtedy to wychodzi trochę mniej, ale i tak chyba pani musi dopłacać jeszcze 3800 miesięcznie, plus wszystkie takie różne rzeczy jak lekarstwa. Właśnie dzwonek mało mnie zrzucił z krzesła, pakiet musiałem odebrać. Takie rzeczy jak lekarstwa, na tym skończyliśmy chyba. I różne jakieś tam rzeczy, musi oczywiście ubrania przynosić i tak dalej. Także chyba za pranie koszta jeszcze pokrywać się. Takich dużo jest jeszcze kosztów dodatkowych, co by się wydawało, że jeśli się tyle płaci w tym domu opieki, to już powinno być w cenie, ale niestety tyle nie jest. Do czego dążę?
A dążę do tego, że właśnie jak ktoś ma pieniądze w Niemczech na koncie, tak jak ta pani mi nawet zdradziła, że ma 250 tysięcy euro na swoim koncie, które oszczędzała przez całe życie swoim mężem. Wybudowała do tego też dom, jeszcze zdołała zaoszczędzić 250 tysięcy euro. Także całkiem spoko sobie radzili w życiu, na to wygląda. No i właśnie, zaoszczędzili sobie te 250 tysięcy. Teraz tak, państwo sobie jakby zabezpiecza, na ich konto weszło, bo oni wszystko o wszystkim wiedzą, cały urząd skarbowy, Finanzamt w Niemczech. Tutaj się nic nie da ukryć. Te 200 euro tak jakby zabezpiecza na potrzeby, żeby można było opłacać ten właśnie dom opieki czy dom starców, jak to tam woli. I będzie to, wiadomo, wyliczyli, że tyle i tyle będzie żył, dokąd będzie żył, no to te pieniądze są zabezpieczone, te 200 tysięcy euro, ona nie może sobie po prostu ich wziąć i na coś tam przeznaczyć. Zostawili jej tylko 50 tysięcy euro, bo ona właśnie ma swój dom. Gdyby, nie wiem, coś w tym domu trzeba było naprawić, na przykład centralne ogrzewanie i jakieś tam naprawy, jakie są w domu, wiecie, no, różne rzeczy się zdarzają, jak się ma swój prywatny dom, a dom ma już 50 lat, także w każdej chwili może coś wyskoczyć. No i 50 tysięcy euro ma, które może wydać, a 200 tysięcy jest zabezpieczone na dom opieki dla jej męża. No i powiedzcie sami, gdzie tu jest sprawiedliwość? Czy opłaca się oszczędzać? No i właśnie to jest tak z tymi ludźmi, którzy oszczędzają, chociaż właśnie chcę zniechęcić, tak, chcę chyba was zniechęcić do oszczędzania i powiedzieć, że chyba się bardzo nie opłaca tutaj oszczędzać, ponieważ jak nie macie nic, na przykład nie macie domu, będziecie całe życie wynajmować i będziecie sobie żyć z dnia na dzień, to też wylądujecie w domu opieki i za ten dom opieki zapłaci wam państwo, <laughs> bo no wiadomo, będzie wasza emerytura też do tego pobierana, no ale wtedy nie zabiorą wam oszczędności, bo ich po prostu nie macie. No i właśnie, gdyby nie miała na przykład oszczędności, to też nie wiem, jakby to się skończyło. Czy nie musiałaby tego domu sprzedać i spieniężyć, albo by państwo też położyło jakoś rękę na tym domu, zabezpieczyło go, że ona po prostu go nie może sprzedać, że po jej na przykład śmierci konfiskują to jakoś i przechodzi to na skarb państwa. Tak myślę. Także nie, żeby mi też nikt nie mówił, że ja opowiadam jakieś głupoty, bo to właśnie wiem od osoby, która mi o tym powiedziała, no wierzę jej na słowo oczywiście, że tak jest, bo zazwyczaj tak jest.
Właśnie tak jest, że jak coś macie, no to musicie to z własnych oszczędności właśnie później na te swoje potrzeby oddać, chociaż płaciliście wszystkie składki i tak dalej, to i tak Wam państwo zabierze Wasze oszczędności, Wasz dom czy Wasze mieszkanie. A jeśli nic nie będziecie mieli, nie oszczędzaliście, to wejdą Wam oczywiście na Waszą emeryturkę, tą emeryturę na pewno zabiorą i resztę dopłaci Skarb Państwa. Także powiedzmy, że na sam koniec to ten, co miał pieniądze i co ich nie miał, to tak samo po prostu skończy. Bo u nas na przykład w Polsce to nie wiem, chyba domy opieki jeszcze nie są aż tak popularne. Moja babcia w każdym bądź razie mieszkała razem z nami do końca i tak było zawsze i wcześniej na pewno. Ale dzisiaj, w dzisiejszych czasach to nie wiem, jak jest w dużych miastach, wiadomo, ludzie są zapracowani i nie zawsze mają czas i nie zawsze też mają ochotę. No, ludzie teraz są bardziej egoistami niż kiedyś. To trzeba też przyznać, że nikt nie chce się nikim zajmować. Szczególnie jak ktoś ma kasę, wydaje mi się, to woli korzystać z życia aniżeli zająć się tam swoim bliskim. A jak ktoś tych pieniędzy aż tak dużo nie ma, no to wiadomo. Jeśli zostaliście na przykład na mieszkaniu czy na domu swoich rodziców, no to wiadomo, że ci rodzice z wami będą mieszkać aż do śmierci z wami i tak zazwyczaj do tej pory przynajmniej w Polsce było. Jak jest dzisiaj? Czy się dużo zmieniło, czy nie? Nie wiem, nie mam takich danych, nie googlowałem, nie czytałem. Jak macie takie informacje, to po prostu napiszcie w komentarzach. Bo na przykład w Niemczech i w ogóle za granicą, na zachodzie, to chyba dom opieki jest bardzo, bardzo popularny. Także tutaj ludzie się nawet też nie łudzą. Wam powiem, że dzieci ich nie wezmą. To jest tak bardzo nawet, bym powiedział, oczywiste, że jak już nie możecie się sami z sobą zająć, no to czeka Was niestety dom opieki i będziecie odwiedzani raz na jakiś czas przez swoje dzieci. Niestety są takie fakty, znam takich ludzi, znam to po prostu i ze słyszenia, i nawet z widzenia, bo wiem, że tak tutaj jest po prostu. I dlatego chciałem Wam o tym opowiedzieć, bo to myślę, że jest bardzo ciekawy temat, że <laughs> macie pieniądze w banku na koncie, które całe życie sobie zbieraliście, oszczędzaliście, a tu nagle one okazuje się, że nie są wasze. Normalnie to by było jeszcze jakimś wyjściem, żeby... No ale to trzeba wiedzieć wcześniej i wcześniej się może jakoś sprytnie zabezpieczyć, żeby gdzieś te pieniądze przelać do jakiegoś konta w Szwajcarii czy gdziekolwiek, gdzie po prostu, nie wiem, ten państwo niemieckie czy też polskie, jak tutaj już w całej Unii jest europejskiej, że po prostu nie ma wgląd na to, ile macie pieniędzy zaoszczędzonych, żebyście mogli po prostu sobie z tymi pieniędzmi jeszcze zrobić, co chcecie, a nie Że musicie je po prostu oddać na przykład na skarb państwa. Bo jak wszyscy, którzy pracują, płacili składki co miesiąc, ja też płacę niemało. Moje netto to jest daleko od brutto, więc potrącenia są bardzo duże i myślę, że to już powinno być dla każdego człowieka, który sobie na to zapracował. A co Wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Na dzisiaj to już tyle. Filmów będzie więcej o właśnie, myślę, podobnej tematyce, bo pracę na budowie już prawie zakończyłem. Pracuję w sumie do piątku, chociaż jeszcze jestem na chorobowym, więc już teoretycznie nie pracuję, ale jestem jeszcze w firmie, w której pracowałem do piątku, a później zaczynam nową pracę. O tym też na pewno film zrobię. Także trzymajcie się, cześć i napiszcie w komentarzach, co wy na to. Na razie.